Cześć, witam Cię na kanale Zus To Nie Mus. Zus To Nie Mus to miejsce, gdzie pomagamy przedsiębiorcom płacić niższe podatki, wybierać dla nich właściwe formy prawne, czy po prostu lepiej zarządzać przepływami finansowymi. Dzisiaj odpowiem Ci na pytanie, czy opłaca mi się przejść na C I T estoński. C I T estoński jest to forma ryczałtowego podatku dochodowego od dochodu spółki. Jego zaletą jest to, że podatek płacony jest dopiero w momencie, gdy następuje rzeczywista wypłata zysku na rzecz wspólników. Mówiąc po polsku, płacimy podatek dopiero wtedy, kiedy wspólnicy otrzymują swoje pieniądze. Jeżeli chodzi o C I T estoński, to jest to dosyć nowa forma podatku w Polsce. Miała być robiona na wzór tego, co jest w Estonii. Oczywiście jakbyśmy popatrzyli na różnice, to jest ich całkiem sporo, natomiast przyjęło się mówić o tym C I T estoński. Tutaj rzeczywiście jest tak, że nie płacimy podatku do momentu, kiedy nie jest wypłacany ze spółki zysk. Tutaj oczywiście znowu w naszej rzeczywistości polskiej jest bilion różnych wyjątków, natomiast przyjmijmy ogólną zasadę, że w momencie, kiedy jesteś małym podatnikiem, to jeżeli wypłacasz dywidendę ze spółki z o o, to spółka i wspólnik łącznie płaci dwadzieścia procent podatku. Więc jeżeli masz do wypłaty sto tysięcy, no to dwadzieścia tysięcy to będzie podatek dochodowy, osiemdziesiąt tysięcy zostaje w Twojej kieszeni. No tutaj bardzo ważna informacja, nie trzeba się borykać z omijaniem podwójnego opodatkowania, z jakimś kombinowaniem, szukaniem opcji. Za każdym razem po prostu możesz wypłacić te pieniądze w formie dywidendy. Co ciekawe, w trakcie roku również można wypłacać zaliczki na dywidendę i wtedy w przypadku wypłaty zaliczki trzeba od razu zapłacić również zaliczkę na podatek. Natomiast oczywiście, jeżeli jesteś dużym podatnikiem, to ten podatek nie będzie wynosił dwadzieścia procent, a dwadzieścia pięć procent, czyli firmy, które są dużymi podatnikami, czyli mają obroty powyżej dwóch i pół miliona euro rocznie, bardzo mocno podkreślam euro, czyli w bardzo dużym uproszczeniu dziesięć milionów złotych, to wtedy płacą podatek dwadzieścia pięć procent, znowu łącznie wspólnik i spółka. Czyli od stu tysięcy złotych do takiego wspólnika trafi siedemdziesiąt pięć tysięcy, dwadzieścia pięć tysięcy do urzędu. No i to się wydaje być bardzo, bardzo atrakcyjna forma opodatkowania spółki. Natomiast żeby móc z niej skorzystać, to trzeba zatrudniać minimalnie trzy osoby. Bardzo ważne jest to, że to nie mogą być ani wspólnicy, ani członkowie zarządu. Czyli to muszą być rzeczywiście pracownicy, którzy są zatrudnieni w oparciu o umowę o pracę albo w oparciu o umowę zlecenia. Natomiast bardzo ważne jest to, że łącznie zatrudnienie tych osób musi być przez minimum trzysta dni w roku. To nie są być osoby, tylko po prostu głowy się liczą. Czyli jeżeli jedna osoba zrezygnuje z pracy, a w jej miejsce przyjdzie inna, to jakby liczy się to do tych samych trzystu dni. To nie chodzi o to, że mają być trzy te same osoby, tylko zatrudnienie ma wynosić trzy osoby Stan zatrudnienia, trzy osoby przez cały rok w ciągu minimalnie trzystu dni, więc tutaj jakby o to chodzi. Jeżeli ktoś może skorzystać z C I T estońskiego i chce to zrobić, to czas na zgłoszenie mija trzydziestego pierwszego stycznia i zgłaszamy to do swojego urzędu skarbowego na dokumencie Z A F R D, specjalny dokument, na którym dokonujemy takiego zgłoszenia. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji na temat tego, jak działają podatki w spółce, jak działa C I T estoński, co to są za wyjątki, kiedy nie mogę korzystać z C I T estońskiego, to serdecznie polecam Ci nasz kurs o spółce z o o. Znajdziesz w nim informacje na temat optymalizacji, znajdziesz tam mnóstwo infografik, znajdziesz ponad sto czterdzieści stron notatek z naszych lekcji wideo, znajdziesz mnóstwo instrukcji odnośnie tego, jak wypłacać wynagrodzenia, znajdziesz ciekawe, zoptymalizowane case study, znajdziesz również cały moduł odpowiadający na najczęściej zadawane pytania przez naszych klientów. Link do kursu znajdziesz w pierwszym komentarzu, ale również w opisie naszego filmiku. Mi pozostaje życzyć Ci miłego, udanego dnia, właściwych decyzji podatkowych na najbliższy rok. Do zobaczenia kolejnym razem.